Co tam się stało? Dzień dobry.
Nie zatankowałam dzisiaj. Zobaczycie zaraz. Najpierw sobie jadę. siedem szesnaście. Potem pełno optymizmu siedem dwadzieścia pięć. Przyjechałam pod firmę, <laughs> może po południu będzie taniej. I taka teraz, kochani, konkluzja będzie. Pomyślałam sobie tak, koniec z tym. Mieliśmy tarczę covidową, drogo jak fiks. Tarcza wojenna, jeszcze drożej. Kurwa, wprowadzili tarczę putinową, to, to chyba będziemy wszyscy jeździli na hulajnogach. W związku z tym Energy Gaz Polska dzisiaj ja w mojej osobie i w mojej firmie wprowadzamy tarczę gazową L P G i to będzie nareszcie tania tarcza. Ludzie, bo te tarcze wszystkie rządowe to powodują, że, że tak powiem, język grzęźnie w gardle i nie tylko. Teraz będzie śmiesznie. Słuchajcie, z Energy Gaz Polska, z instalacjami gazowymi nie będą straszne Wam żadne stopy. Stopy brzydkie, duże. Zobaczycie, widzicie teraz grafikę. Nie chcę mówić po nazwiskach, żeby mnie nie wsadzili, ale ta stopa też nie będzie dla nas groźna. Czyli groźna tego pana nie będzie stopa, ponieważ został znowu na sześć lat, czy nie wiem, więc to będzie masakra, ale też inne stopy procentowe i inne też groźne nie będą. Słuchajcie, będzie nas stać na to, żeby pojechać na wakacje. Dodam! Pierwsza gazowa stopa. I to nie jakaś straszliwa, beznadziejna, tylko rzeczywiście uczciwa, która przynosi korzyść. Kochani. I, ale mnie to dzisiaj ponastrajało. Zobaczcie, taką żebym karteczkę tutaj zrobiła. Michał tu pięknie kameruje. Nawet Michał jest, że tak powiem, ojcem chrzestnym naszej em, nie karteczki, tylko tej tarczy gazowej.
Karteczki. Oszczędności.
Słuchajcie, dla wszystkich negatów. Będziecie to widzieli, taką karteczkę całą elegancką, taką planszę na monitorze, żebyście wiedzieli i wreszcie, żeby do Was dotarło, że gaz opłaca się zawsze. Bo było tak, no tak, wcale nie pięćdziesiąt procent, yy, wcale nie tak, może czterdzieści dziewięć ten procent. Oczywiście wszyscy ci, co nie mają gazu i będą na teraz mówili, że się gaz nie opłaca. Słuchajcie, negaci, teraz Wam coś zakreślę. Zobaczcie, jak się zaczynała pandemia, czyli wtedy, co była ta pierwsza, te, to jak było? Benzynka cztery dziewięćdziesiąt, dwa czternaście. Niby tutaj było tak, że gaz to jest czterdzieści trzy procent ceny benzyny. No i zobaczcie, to czterdzieści trzy to jest różnica dwa siedemdziesiąt. A dzisiaj nie ma pięćdziesiąt procent, nie ma pięćdziesiąt. No i bardzo dobrze, że nie ma pięćdziesiąt, bo tu pięćdziesiąt trzy, ale za to jaka jest różnica? trzy czterdzieści.
Ludzie. Czyli teraz ja Ci powiem, że ta cała sytuacja z gazem, z benzynami, to normalnie łamie wszelkie konwenanse, bo się okazuje, że przedtem czterdzieści trzy procent było dużo gorzej niż teraz, jak gaz jest droższy i ceny paliw są droższe. Ludzie, kochani, cztery trzydzieści za różnicy na litrze. No nikt mi nie powie, nikt mi nie powie, że dzisiaj ta różnica w paliwach może ktoś może przejść obojętnie. Szanowni Państwo, nie można, bo różnice są tak ogromne i to znowu chcemy pokazać, wiecie, no na takich autkach podstawowych. Zobaczcie, Audiczka jeden cztery jeden osiem, podstawowo dwanaście pali benzynki, trzynaście litrów, koszt montażu trzy trzydzieści.
trzy tysiące trzysta złotych, tak.
Przepraszam, trzy tysiące trzysta złotych.
Mhm.
Kiedyś tankowalibyśmy za tysiąc kilometrów pięćset dziewięćdziesiąt jeden, tyle by kosztowało. A dzisiaj sam ten koszt benzyny, którą byśmy sobie musieli zatankować, żeby pojechać, to tysiąc kilometrów to jest osiemset siedemdziesiąt cztery złote.
Mhm.
Koszt przejechania jest pięćset złotych na tysiąc kilometrów. Jak kiedyś, jak było tak bardzo tanio i było tak opłacalnie, było dwieście siedemdziesiąt osiem.
Mhm. Ale oszczędność rośnie.
Oszczędność rośnie, bo zobaczmy, z oszczędność tu jest tak trzysta trzynaście złotych, mówimy o Audiku.
Mhm.
Później, jak już był początek wojny i zaczęli podnosić również te agencyjne marże, okazało się, że jest trzysta czterdzieści, a teraz jest trzysta prawie siedemdziesiąt.
Mhm. Mhm.
Zobaczcie. I koszt, i patrzcie, jak się zwrot kosztów następuje.
Tak.
osiemset dziewięćdziesiąt, osiem tysięcy dziewięćset kilometrów i już masz tak.
No się po prostu skraca. Tak. Zaczynaliśmy od dziesięciu i pół tysiąca kilometrów, a teraz mamy już tylko, no prawie dziewięć.
Tak. Dobra, więc dzisiaj, słuchajcie, dzisiaj nie bierzemy opcji tego typu, że było pięćdziesiąt procent. Nie. Dzisiaj pięćdziesiąt nie ma znaczenia, pięćdziesiąt procent.
Mhm.
Dzisiaj ma znaczenie wolumen pieniądza, którego oszczędzamy na każdym kilometrze, na każdych stu tysiącach, yy, dziesięciu tysiącach.
Mhm.
Jest wał jak zwał.
Mhm.
Dzisiaj jest tak, że jak zamontujesz, a nie będzie taniej, pamiętajcie, nie będzie taniej, bo mamy dalej osiem procent V A T u, a nie dwadzieścia trzy procent. Czyli te ceny, tak, te, no.
Będzie tylko drożej.
Więc po to jest ta tarcza gazowa Energy Gaz Polska. Żebyście co? Żebyście uznali i wreszcie oszczędzali bardzo dużo pieniędzy. A to jest tylko czterocylindrowe autko.
Tak, tutaj mam jeszcze drugi przykład z większym.
Tak. Oczywiście. Czyli mamy większe, zobaczcie. Znowu. Autko się zwracało, jak ktoś zamontował instalację, bo ceny nie poszły wcale dużo w górę.
Mhm.
Tu były czternaście siedemset. Mówimy o Chryslerze Pacifice, bo zaraz jedziemy na...
To jest Town and Country, no.
Tak jest.
Mhm.
Potem mamy trzynaście, a tutaj zaczyna się robić tak, że zwraca się już bardzo szybko.
Mhm.
Czyli słuchajcie, im droższe są ceny paliw, tym szybszy jest zwrot poniesiony na instalację, tym szybciej oszczędzacie, tym mniej wydajecie na tankowanie i ważne jest, czyli zmienia się jakby podejście, czyli nie mówimy tylko o tych procentach, ale mówimy o wolumenie pieniędzy.
Mhm. Tak.
Drodzy Państwo, Energy Gaz Polska, tarcza gazowa L P G. Montujcie. Zapraszamy do Energy. Ludzie, nasi przyjaciele, którzy zobaczą ten film i jaka, jak tu pięknie się, że tak powiem, wysławiam, mówiąc o tym naszym eleganckim gazie, zapiszą się na montaż, użyją słowa tarcza L P G, dostaną ode mnie osobiście w prezencie dodatkowo po montażu jeszcze przegląd L P G. Ot tak, niech ten, ta, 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 ta tarcza gazowa niech będzie fantastyczna i wyjątkowa.
Hmm.
Niech bije wszystkie inne tarcze. Tfu, tfu, tfu. I jeszcze jedno. I od dzisiaj jedziemy na wakacje. Nie boimy się stóp. I tutaj znowu ta grafika, która będzie obłędna, wyśmiewna. Mam nadzieję, że mnie nie posadzą. I widzimy się w Energy Gaz Polska. Zapraszamy.